Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest poniedziałek, a od piątku, od 12 lutego już w kiosku jest ten numer motocykla. I nie dlatego chcę Wam go polecić, że zapłacono mi za to, ale dlatego, że właśnie w tym numerze ukazał się artykuł mojego autorstwa, który opowiada o tej wyprawie campervanem i klasyczną Vespą PX na Italię. Kto nie widział moich starszych filmików, takich krótkich w sumie zajawek z tej wyprawy, to serdecznie zapraszam do pogrzebania na tym moim kanale. Możecie też tam odszukać filmy, gdzie opowiadam, jak się przygotowuję do tej właśnie wyprawy, kiedy ta wyprawa jeszcze była takim w zasadzie marzeniem i nie wiadomo było, czy się uda, zwłaszcza w tych dziwnych czasach, ale wszystko się udało. Możecie to zobaczyć na właśnie wcześniejszych filmikach, a dziś już jest możliwość kupienia motocykla z podsumowaniem tej wyprawy, w obszernym artykule, ze zdjęciami i myślę, że fajnym tekstem i trochę zabawnym, i też można się dowiedzieć, jeśli dużo ciekawych rzeczy, jeśli ktoś obiera właśnie kierunek Włoch w najbliższym czasie. Także serdecznie zachęcam. Ogólnie fajnie wyszedł im ten motocykl, także nie tylko ze względu na ten artykuł. Myślę, że warto wydać 10 zł, żeby wesprzeć papierową prasę, bo dopóki ona jest, to jest fajnie, kochani. Myślę, że papierowa prasa jest fajniejsza niż internety. Zawsze możemy to sobie, że tak powiem, zarchiwizować, dając do szafki, zbierając te czasopisma, bądź nawet gdzieś tam na strychu chowając i za 10-20 lat do tego wrócić. A to, co jest w internecie, to jest teraz, tu i wcale nie jest powiedziane, że to za jakiś czas będziemy mogli do tego wrócić, bo nikt nie będzie tego trzymał tam na serwerach, jeśli nie będzie miał z tego jakiegoś hajsu. A tutaj dychę wydamy, ale mamy to i możemy to sobie zarchiwizować, schować i za jakiś czas wrócić do tej wiedzy, która jest użyteczna albo mniej użyteczna, to już ocena dla Was. W każdym bądź razie ja uważam, że to jest wartościowe mieć czasopismo na papierze, a niestety przez to, że sprzedaż spada tej papierowej prasy, to już w tym roku na przykład Custom Magazyn, fajne czasopismo, na pewno wartościowe, niestety splajtowało, przynajmniej w tej papierowej wersji. No a niestety elektroniczna to nie jest to samo. No i tu jest mój kochani artykuł Van Life i High Life.
Fajne zdjęcia, wydaje mi się, także serdecznie Was do tego zachęcam, żebyście sobie kupili to czasopismo, przeczytali, ale nie tylko ten artykuł, bo naprawdę jest dużo do poczytania. Jest nowa Hayabusa w takiej krótkiej odsłonie, jest szeroki opis nowego Triumpha Tridenta 660, bardzo ciekawy motocykl, ciekawy silnik, typowy dla Triumpha, prawda, ale charakterny, trzy cylindry właśnie w rzędzie, ciekawa, ciekawa bryła tego motocykla, ciekawy design. Jeszcze tutaj jest też porównanie dwóch Hond Fireblade nowej z 20 roku i z 19. Takie zaskakujące dosyć porównanie, bo o zupełnie innych charakterach te motocykle. Co jeszcze tam mamy? Mamy porównanie dwóch KTM-ów. Już to, kochani, znajdę. A, jest jeszcze, proszę, takie dzieło sztuki jak MV Agusta. Pewnie nie każdy będzie miał przyjemność jechać na takim motocyklu, ponieważ jest to bardzo drogi sprzęt, ale właśnie na papierze możemy sobie pooglądać do woli i w odróżnieniu od tego, jak oglądamy sobie to w komputerze, nie bolą nas oczy i powiedzmy, naprawdę jest to przyjemność czytanie tekstu i oglądanie zdjęć na papierze. Zapewniam wszystkich tych, którzy tego jeszcze nie znają, tego uczucia. Mamy też porównanie średniej klasy Adventure'y. Tutaj mamy Triumpha, BMW i KTM-a. Co tu jeszcze, kochani, mamy? O, tutaj właśnie te porównanie KTM-a 890 Duke i 990 Super Duke. Niby podobne sprzęty, ale też o innej charakterystyce, bo jeden jest z rzędowym dwucylindrowcem, a drugi jest z V-ką dwucylindrową. Także możemy dowiedzieć się, czego tak naprawdę byśmy potrzebowali. Mamy też Silver Shivera 900 Aprile, i która no, obala mity, że włoskie sprzęty są awaryjne, że niektórzy nawet mówią, że włoszczyzna nadaje się tylko do zupy, a tutaj po 50 tysiącach okazuje się, że ta Aprilia jest no, godnym polecenia motocyklem używanym. Mamy też przegląd nowych opon, no i ciekawy artykuł na temat też słynnej marki, a nie każdemu ta słynna marka jest bardziej znana pod kątem tego jej historii, która jest arcyciekawa, więc tutaj odsyłam nie tylko miłośników tej marki, ale również wszystkich, którzy tych historii związanej z tą naprawdę no, szacowną, że tak powiem, marką nie znają. Jest fajny właśnie artykuł na temat Moto Guzzi z okazji stulecia właśnie tej marki. I jeszcze z turystycznych artykułów, to jest poza moim artykułem, jest też artykuł o wyprawy, może nie wyprawy, ale o trasie przez właśnie Sudety. To jest, wiecie, taki nasz polski prawie że raj motocyklowy, cały Dolny Śląsk, prawda, w okolicy też Kotlina Kłodzka, w okolicy, jeśli pozwolą nam na Czechy polecieć, to też fajne, kręte trasy. A tutaj mamy głównie właśnie skupiona jest ta uwaga na trasy przez właśnie Sudety. Także myślę, że bardzo fajne, bo jeśli szukamy jakichś pomysłów, jakiegoś tam natchnienia na już zbliżający się sezon, a pamiętajcie, że od środy już idzie ocieplenie. Tutaj ten wspaniały widok, który mnie otacza, no to warto teraz na niego popatrzeć. Piękna zima, ale na szczęście ona się już kończy. Miłego weekendu Wam życzę. Jeszcze tylko tak zerkniemy właśnie w całej okazałości na ten wspaniały pejzaż i kochani, życzę Wam dużo dobrego i na dzisiaj żegnam się z Wami. Trzymajcie się i zachęcam jeszcze raz do kupienia tego wydania motocykla. Śpieszcie się, bo ich nie ma dużo, tak na kiosk 2, 3 zamawiają, więc no mam nadzieję, że wszystkim, którzy będą chcieli, uda się kupić ten motocykl. Dużo dobrego, hej, trzymajcie się.